Ja bym chciała, zobaczymy, czy jeszcze będzie. Zawołaj mi najpierw ducha alkoholu.
Mhm.
Jest?
Wiesz co, no taki urabura mi przyszedł.
Mhm. Sprawdź połączenie między Krzyśkiem a nim.
Mhm.
Jak on go tam trzyma, na czym on go trzyma.
Wiesz co, przychodzi do mnie w ogóle, że idzie na, na jego emocjach y, i jakby takie połączenie gdzieś tutaj na wysokości serca.
Mhm.
Mhm.
A jakbyś mogła tam, jakbyś to wzięła, jakby to był taki kabel telefoniczny i byś posłuchała, co po tym kablu idzie. Po tym połączeniu. Co tam jeszcze zostało? Na czym go trzyma?
Wiesz co, pierwsze co, jestem nikim w ogóle. Mhm.
No, otwieraj tam pole Krzyśka i wyrzucam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jak usuniemy wszystko to, na czym on go trzyma, to już on nie będzie mu potrzebny.
Mhm. Mhm. Potrzebujesz, przecież potrzebujesz mieć otwarte oczy.
Mhm.
Potrzebujesz mieć otwarty umysł. Beze mnie zginiesz. Przecież zawsze do mnie wracasz.
Mhm.
Przecież jesteśmy najlepszymi kumplami.
A zobacz to od strony Krzyśka teraz, tak? Że zawsze wracam do alkoholu. To on to powiedział właśnie, że on zawsze do tego wraca.
Przecież wiesz, że zawsze, jeszcze tutaj czekaj, bo jeszcze tutaj z tej strony, przecież wiesz, że zawsze możesz na mnie liczyć.
No. Aha.
Nie możesz liczyć na nikogo tak bardzo jak na mnie.
No.
Nigdy cię nie zawiodłam. A tutaj jest niszczysz mnie, ale, ale cię potrzebuję, bo bez ciebie nie umiem. Bo bez ciebie jest za trudno.
No, zobacz właśnie, no, że alkohol ułatwia życie. Bez alkoholu jestem nikim. Tam jeszcze tak, że zawsze wracam, tak? Zobacz, czy właśnie tam z, z bumerangiem, wracam jak bumerang.
Tutaj w ogóle wracasz za pstryknięciem mojego palca.
Aha.
Strykam palcem, a ty wracasz.
No.
Mhm.
A zobacz jeszcze, że bez alkoholu jestem kłębkiem nerwów. Nie panuję nad sobą bez alkoholu, że dzięki alkoholowi jestem spokojny.
Mhm. Wiesz co, tutaj w ogóle pokazały mi się jakby ręce, y, takie trzęsące się i że właśnie czuję mniej, y, czuję mniej tego roztrzęsienia w ciele mm, przez alkohol.
A właśnie, no, alkohol równa się spokój, tak? Jak mam alkohol, to jestem spokojny, jak brakuje alkoholu, to jestem nerwowy.
Mm. Mhm. To wraca napięcie i to właśnie takie roztrzęsienie. Mhm.
O właśnie, no. No zobacz jeszcze właśnie, że mogę nie pić jakiś czas, ale zawsze wracam. Że mogę być trzeźwy, ale tylko krótko.
Wiesz co, mogę być trzeźwy, ale to jest y, jakby y, znana mi bardzo droga i najkrótsza droga do tego, żeby, mhm, żeby problemy jakby znowu gdzieś tam się
Mhm. Wiesz, no.
rozmyły.
Zobacz jeszcze takie zdanie, że próbuję walczyć z moimi nałogami.
Wiesz co, walka z, nał- z moimi nałogami to jak walka z wiatrakami tutaj w ogóle.
Zobacz, że zawsze jestem na, na, na pozycji przegranej, bo to właśnie cały czas, że on, on próbuje, on nie walczy, tylko on próbuje.
Mhm, mhm. Wiesz co, w ogóle to jest taki jakiś, y, widzę tak jakby, jakby ten, ten duch tylko tak stał i właśnie zacierał ręce, nie? Tak jakby wiedział, że właśnie, y, że, że on po prostu, wiesz, y, taki, że, że, że Krzysiek jest jakby, o, jestem łatwym kąskiem.
Hmm. A, okej.
Mhm. Jestem łatwym kąskiem. Zawsze byłem i będę łatwym kąskiem.
Dobra.
Mhm.
Znaczy łatwo, łatwo mną sterować. Alkohol łatwo mną steruje, albo alkohol mną steruje. Rządzi mną, o.
Wiesz co, tutaj w ogóle tak, alkohol wie, że może mną sterować, czyli tak jak dałem pozwolenie alkoholowi na to, żeby sterować.
No. Właśnie. A zobacz właśnie, że oddaje swoją moc, oddaje swoją siłę, oddaje swoje życie alkoholowi.
Mhm. Y, oddaję, daję swoją moc i siłę, ale dostaję w zamian y, to odurzenie.
O, spokój i relaks, okej.
Mhm. Mhm.
Dobra, zamknij, zobacz, czy on jeszcze będzie, czy jeszcze go trzyma.
Wiesz co, on już, już jakby tak spoważniał, ale jeszcze sobie jest. Mhm.
Jeszcze jest. Dobra, zapytaj się go, co on chce w zamian, żeby oddać nam Krzyśka, bo Krzysiek już nie chce z nim się kumplować.
Mhm. No ale jak to? Przecież oni byli najlepszymi kumplami. To ja w ogóle jak to on sobie tego nie wyobraża?
No to niech sobie wyobrazi, że Krzysiek zmienił zdanie i może teraz skorzystać z tego i dostać coś zmian, w zamian, a jak nie, no to po prostu zabierzemy Krzyśka. Może coś zyskać na tym, o tak.
Wiesz co, on w ogóle mnie pyta? On mówi, żebym zapytała Krzyśka, czy Krzysiek chce, bo on wie, że Krzysiek nie chce.
A, zapytaj się Krzyśka, czy on chce.
Mhm. Mówi, że tak.
Mhm. Czy to mu wystarczy? Duchowi, żeby odpuścić?
Mhm. Wiesz co, on mówi, że on uwierzy, jak y, i go jakby, mm, jakby będzie w stanie w to uwierzyć, jak zobaczy, że w ogóle, że Krzysiek y, zrobi coś, co jakby będzie tego potwierdzeniem, że, że on jest od tego, y, że on może sobie odejść, on może już go nie pilnować i nie mogą być już tymi kumplami, nie?
Okay. Na co by chciał zobaczyć? Co dla niego będzie takim dowodem?
Mhm. Wiesz co, on mówi, że chciałby, żeby Krzysiek mu pokazał to w taki sposób, że wyleje tyle alkoholu, znaczy poświęci mu tyle alkoholu, więc nie wiem, czy wyleje, czy wyrzuci, czy nie wiem.
No to ustalimy.
Tyle alkoholu, ile, ile najbardziej lubi pić, w sensie, że na przykład, nie wiem, jakaś ilość piwa, czy ilość wódki, po prostu to, co dziennie.
Dziennie?
Mhm, mhm, mhm.
Dziennie. Krzysiek, yy,
Czyli, że taką dzienną dawkę alkoholu mu poświęci. Mhm.
Krzysiek, pytanie do ciebie tutaj, do świadomego. Czy jesteś w stanie to zrobić? Czy się zgadzasz na to? Kiwnij mi tylko głową, czy tak, czy nie. Dobrze, mamy deal.
Mhm.
Jak Krzysiek to zrobi, to ja chcę od niego taką, nie to, że przysięgę, ale słowo, że więcej do Krzyśka nie wróci tutaj, nie będę się, nie będzie zabiegał o tą przyjaźń. Zniknie już. Znajdzie sobie nowego kumpla.
Mhm. Mówi, że okej i że czeka z niecierpliwością.
Na co czeka?
No, żeby to zobaczyć.
A, okej. Pomyślałam, że czeka na, na powrót.
Mhm.
No, okej, dobra.
Nie, nie, tak jakby, wiesz, nie dowierzał, nie? No, czeka z niecierpliwością po prostu, ale jeżeli, jeżeli tak, no to, no to tak, no to on jest w stanie dotrzymać umowy.
No, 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 na ten dowód.
Mówi, że ma wielu.
No, no to, to nie wątpię. Dobra, podziękuj mu. Niech on już wróci do siebie, otwórz mu tam portal, niech wyjdzie z przestrzeni Krzyśka.
Mhm.
Dobra, teraz zawołaj mi pana od kokainy i amfetaminy. Czy to będzie jeden, czy to będzie ich dwóch? Dealera po prostu.
Mhm.
Jeden przychodzi, czy dwóch?
Jeden.
Każdy jeden. Jeden przedstawiciel jest, okej.
Mhm.
Dobrze, zobacz to połączenie do Krzyśka.
Wiesz co, tutaj w ogóle to widzę jako jakby w, w, w postaci takiego czegoś, co mu nałożyli na, na głowę. Tutaj wcześniej y, chyba było, że, że jestem Bogiem, tak?
Hmm?
A tutaj w ogóle widzę taką koronę, jestem królem.
Mhm. Okej, dobra.
Mhm. Mhm. Dostał, dostał jakby koronę od nich.
Mhm, dobrze, niech Krzysiek ściągnie sobie tą koronę i zapytaj się go, jak on się czuje bez niej.
Wiesz co, on ją próbuje ściągnąć, ale mówi jakby, jakby była taka, wiesz, ciężka, nie?
A, nie mam siły.
Mhm.
Otwórz mi tam pole.
Mhm.
Zobacz, że nie mam siły zerwać z nałogiem. Jest, to jest silniejszy ode mnie.
Mhm.
O.
Zerwać z nałogiem pod, y, wymaga bardzo dużej siły, a ja w tej chwili nie mam tej siły.
No, wyrzucaj.
Mhm.
Że nałóg jest silniejszy ode mnie, tak? Narkotyki, tam mamy tak, amfetamina, kokaina jest silniejszy ode mnie. To jest silniejszy ode mnie.
Mhm. Tutaj to jest silniejsze ode mnie i w ogóle to jest takie przeświadczenie, tutaj jest w ogóle y, zrywanie z nałogiem, w ogóle tutaj jest niewiara w to, bo jest, y, nie, nie można zerwać z nałogiem.
Mhm.
Mhm. Y, Nałóg jest, y, nał, nałóg jest, nałóg jest silniejszy i zawsze będzie. Mm.
Nałóg jest nałogiem, tak?
Mhm.
Zobaczcie, że przytłacza mnie to, ten nałóg mnie przytłacza.
Wiesz co, przygniata, przygniata, ten nałóg mnie przygniata i przez to nie mam też sił na to, żeby z tym walczyć.
Mhm.
Ale poczekaj, bo tu coś jeszcze było. A, zerwanie z nałogiem to bajka w ogóle.
Okej.
Mhm.
Zobacz teraz, jak to wyrzuciłyśmy, czy będzie w stanie ściągnąć.
Mhm. No tak wypchnął ją. Mhm.
No, dobra. I, powie, i zapytaj się go, jak on się czuje bez tej korony, co ona mu dawała, co ona mu daje. Będziemy to wyrzucać wszystko.
<clears throat> Wiesz co, tutaj pierwsze co to w ogóle znowu poczucie przynależności do klanu w ogóle.
Hmm?
Mhm.
Tak, do bogów, do...
Poczucie, tak, poczucie boskości, poczucie tego, że jestem kimś.
Hmm.
Poczucie tego, że jestem wyróżnionym, że robię dobrą robotę w tym życiu.
Hmm. Jestem ważny.
Że jestem najważniejszy,
Najważniejszy.
że bryluję,
Zacznę z szefowaniem, szef, że jestem szefem.
że niezły ze mnie szefuncio.
No.
Ludzie do mnie, ludzie do mnie się zwracają.
Z grzecznością, z szacunkiem. Czyli ta korona dawała mu szat-, poczucie szacunku.
Mhm.
Mhm.
Tak.
Poczucie respekt, poczucie bycia y, lubianym kimś.
Właśnie zobacz mi te, właśnie respekt, respekt, bo w angielskim respect, a w polskim szacunek, a respekt to są dwie różne rzeczy, bo na szacunek trzeba sobie zasłużyć, a respekt wzbudzasz. Tak jak ojciec z nim wzbudzał respekt poprzez bicie go.
Mhm.
Zobacz mi.
To tutaj bardziej respekt.
No.
Mhm, że go tutaj to jakby y, kręciło, że on ten respekt wzbudzał u ludzi.
No, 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 ten strach taki właśnie, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Poczucie strachu, dlatego respekt, no.
Korona to władza.
Mhm. A zobacz tam, że lubię mieć władzę. Władza to życie. Jak mam władzę, to żyję.
Wiesz co, korona, korona to władza nad życiem, ale też nad sobą.
A zobacz jeszcze, że kontrolę. Jak mam koronę, jak mam władzę, to mam kontrolę. To daje mi kontrolę? Mogę kontrolować?
Wiesz co, jak mam koronę, to wtedy wszystko jest jasne. Jakby mój kierunek jest określony i jest tylko jeden kierunek i prosty.
I prosto.
Mhm, jest prosto wtedy, tak, jest prosto. Nie ma różnych tak jakby ścieżek rozwiązań, które trzeba brać pod uwagę, bo już wtedy można iść jedną, tak?
Mhm. Mhm.
Mhm.
Zobacz, czy jeszcze coś idzie?
Wiesz co, teraz w ogóle przyszło, jestem Bogiem, uświadom to sobie.
Dobra, spójrz na tego dealera. Zobacz to połączenie jeszcze, czy tam jeszcze coś jest. Co zrobił z tą koroną? Jak ją ściągnął?
Wiesz co, on ją tak jakby trzyma, bo on nie wie, co ma z nią zrobić.
Cały czas trzyma, okej, dobra.
Mm.
Zapytaj się go, czy ona mu jeszcze jest potrzebna do czegoś.
Nie.
Dobra, wyrzucał do pieca.
Mhm.
Piec. Zobacz dealera.
Wiesz co, ten dealer w ogóle się zrobił taki, taki jakby, jakby nie wiem, jakby właśnie zaczęły na nim, na, na działać jakieś, jakieś prochy na nim, na nim, bo się zaczął w ogóle tak chwiać i tak jakby się skurczył w ogóle w sobie.
A zobacz, to, aha, tylko dobra, korony nie mamy. Zapytaj się go, czy on się nie pomylił czasami tutaj gdzieś pokoi, przestrzeni, czy on wie, po co tutaj jest, tego dealera, nie? Czy on tam przez przypadek nie przyszedł czasami.
Mm. Wiesz co, mówi, że on rozpoznaje y, Krzyśka, bo czasami, czasami go widuje.
Hmm?
Mhm.
A co, co Krzysiek może zrobić, żeby już go nie widywał?
Co on mówi?
Bo Krzysiek już nie chce, no.
On mówi, że już tak tę koronę y, oddał i spalił, no to, no to znaczy, że on nie chce z nimi jakby, że już, że już nie będzie miał tej łączności z nimi, że to jest jakby, mm, to było to, co, tak, to co było to, co, co ten, bo on się zgodził na noszenie tej korony.
Aha.
W tym momencie to on już nie należy do ich klanu.
Aha. Czyli nie ma zgody, jest wypad z klanu i na razie, tak? Dobra, jeszcze chciałabym, żeby on mi obiecał, że on tutaj nie będzie zabiegał też o Krzyśka z powrotem, że on nie będzie narzucał mu tej korony.
Mhm.
Czy może to obiecać?
Wiesz co, on w ogóle, Edzia, on tak macha tą ręką, nie, że on może, ale on wie, że on jest w takim stanie, nie?
No, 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 to może.
<laughs> Jakby w taki ten, nie? W ten, ale on mówi, że tak, że tak na zasadzie, mhm, okej.
Dobra. Okay, dobra, to inaczej. Dobra, to weź go, wypuść, niech on idzie, otwórz mu tam portal, niech on wyjdzie. On i tak chyba ma już.
Mhm. Mhm.
Zobaczmy jeszcze u Krzyśka, że właśnie z tym kumaniem, tak, że zgadzam się na wszystko, nie, nie, ym, no czekaj, nie słucham, co do mnie mówią, nie rozumiem, co do mnie mówią, zgadzam się na wszystko.
Wiesz co, ja i tak zrobię swoje na tej zasadzie. Tutaj to machnięcie takie jest, ja i tak zrobię swoje, nie?
Mm. To, a właśnie takie na, na odwal, tak, że ja tak, ja im,
Mhm, mhm. Ja i tak zrobię swoje.
no,
Mm. W ogóle tutaj teraz ja i tak wiem najlepiej.
rzucaj.
Mhm.
Zrobię po swojemu, ym, albo poczekaj. Dla świętego spokoju, o.
Wiesz co, tutaj jest, często robię dla świętego spokoju, żeby tylko się odczep-, żeby się tylko ode mnie odczepili.
Mhm.
Nie chcę słuchać tego gadania.
Dokładnie. No, idź zobacz, co tam jeszcze idzie.
Mm. Ludzie wiedzą lepiej, co jest dla mnie dobre, niż ja sam. Oni zawsze wiedzą lepiej. Wkurza mnie to.
O właśnie, to chciałam zapytać, co to mówi dokładnie.
Mm, mm, mm.
Jak on tam teraz wygląda, jak się czuje i powiedz mi, jakie światło masz.
Wiesz co, no on w ogóle był, y, <clears throat> jakby był bardzo happy, bo, bo tak jakby pierwszy raz to światło w ogóle poczuł.
A, go nie razi.
Y, mhm, nie, i go nie razi, nie? I y, wiesz co, fajnie, fajnie w ogóle, fajnie, dobrze się czuję. <laughs>